Więc no, em, crafting postawiony i w sumie motyka. Kije zrobimy sobie kamienną, bo czemu by nie. Czekaj, czy tak się da stworzyć motykę? Nie, chwila, co ja robię? Da się, bo jeszcze jak? X D jeszcze tak nigdy nie, nikt chyba nie tworzył motyki tak jak ja. X D. Dobra, ee... to jedzenie sobie też mogę wywalić. Biedna świnia. Ej, zapomniałem, że ja jeszcze mam jabłka. Dobra, jabłka tu odłożę, póki co. E, teraz, kurde, nie mogę tego zjeść. Trudno, wywalę to. Teraz tylko pozbierać snopy i git. Kurde, i co to za nielegalne zgromadzenie villagerów tu jest? Cisza nocna, wszyscy do domu. No, od razu lepiej. Hop, hop, hop. Kot, co ty tu robisz? Napiszcie, czy chcecie kolejny odcinek z anarchii, widzowie. Ała, co ja zrobiłem? Chwila, czy tu, tu, tu były tylko jedne snopy siana, czy mi się zdaje? Ej, czy mi się zdaje, czy tu tylko jedno zbiorowisko siana było? Trudno. Trudno, jak widać, chyba tylko jedno zbiorowisko siana i trudno, przeżyję to jakoś. Zachód się robi. Więc w, o tym czasie możemy sobie pójść poszukiwać naszego konia. Nazwijmy go Kasztan albo Włodzimierz, jedno z dwóch, napiszcie co lepsze. Dobra, ten będzie może kasztanem. Kasztan, czy ty chcesz być kasztanem? Jak na ciebie usiąść? Na czym ma ja... Na czym ja mam go kliknąć? Po prostu pustą ręką? Nie stać mnie na to. Halo, koniu. Dobra, ten będzie lepszy. No. Jajco. No, dalej kasztan, no. No to niech wdzięczniku jeden. Dobra, idę po jajco, rzucę konia za karę. A masz za karę, gałganie. A ten ma więcej życia w ogóle, tylko jest bardziej wkurzający. Dalej chcę cię oswoić. Won mi z łóżka. Ja jestem menelem, nie ty.
Dobra, ee, dalej kasztan, który to kasztan? Ten. Kasztan, chodź tu. Jest, mamy, mamy kasztana. Mamy złotego kasztana. Jest. Dlaczego tu są takie kreski? Co to są za kreski? Chwila, jak się schodzi z konia. Dlaczego tu są takie żółte kreski? Raczej ich nie widzicie, ale... Co to są za zbagowane kreski? Teraz będą mnie wkurzać przez resztę podróży. Trudno, przeżyję, muszę to przeżyć. No, teraz w poszukiwaniu pustyni. A dobra, chodźmy do portalu. Myślę, że coś tam by ciekawego się znalazło. Ale co to ja nie wiem. Dobra, zrobimy sobie za chwilę może zdjęcie na miniaturkę lub coś. Łycha, kurde. Hoppa. Doskoczysz do portalu? Chwila. No pewnie, że nie, bo ty nie jesteś Filip z Konoki. Ani świetnym pływakiem. No Filip z Konoki z ciebie to, to w ogóle nie jest kasztan. Złoto. Klątwa znikania. Dużo mi to daje. Dużo żelaza. Jedna zapalniczka mi starczy. Nie wiem, czy to da się jeść, więc chyba zostawię to coś. Blok złota wezmę. To się przyda. O, kolejny. W ogóle tu magmy nie, lawy nie ma. Nie kop obsydianu, bo go nie wykopiesz nigdy. No dwa bloki złota przydatne. Nie. Namorzynowe bagna. Pierwszy raz w życiu z... O kurde. Ło kurde. Pierwszy raz znalazłem w życiu naturalnie na jakimś świecie bagna. Te nowe. O kurde. Jeszcze lawa. O kurde. Cicho sieć owco, daj mi się delektować tą chwilą. O kurde. Ile ja razy powiedziałem o kurde, niech ktoś mi napisze w komentarzu. Dobra, idealny moment na zrobienie zdjęcia. Mm, dwa myślę, że starczy. Um, tak, tak, um, jedziemy. Koniem można tu biec, a nie chodzić też. O kurde. Koniem raczej nie przejedziemy po bagnach. On też się zabada w tym błocie.
Mam pomysł, zamieszkamy na drzewie w bagnach, tak. Przez chwilę myślałem, co to jest za nowe drzewo X D. Czemu ty mi skaczesz? A to X D sawannowe drzewo się zrespiło. X D, ej, zdobądźmy, zdobądźmy. No. Dobra, jednak nie trzeba nowego zdobywać drewna. Już mamy sadzonkę, tyle mi starczy. Siaw, siewka namorzynu. Co? Czekaj, co? Siewka namorzynu. X D, ja przez chwilę myślałem, czy ja dobrze umiem czytać, ale to tak piszę naprawdę X D. Siewka namorzynu. Ej, ja tylko zauważyłem ten biom przez te tu drzewa na tym, na, tam na górze. Ej, teraz myśleć, czy zamieszkać na bagnach, czy na pustyni? Oto jest pytanie. Bo jeszcze ani na tym, ani na tym biomie jeszcze nie mieszkałem. A to co widzę, te bagna są duże i dosyć ładnie się wygenerowały. Tam fajnie się drzewo zrespiło w ogóle. Ale to chyba jest by zbyt gęsto i trochę zbyt lagowałoby dla mnie. Moim zdaniem. Ale trudno, no. Ej, mamy kości? No pewnie, że nie. Bo po co kości? Czekaj. Kurde, a chciałem wziąłem sobie pozbierać te namorzynowe kości. Kości. Namorzynowe sadzonki. Nie mówię, że nie, ale ładnie się zrespił ten biom. Pie nie no, pi pi pierwszy raz z... Wow. Ej, pierwszy zna raz znalazłem w życiu naturalnie wygenerowany ten biom X D. Bez poszukiwania. Tylko tak po prostu na survivalu. W sumie to hardcore, ale nieważne. Wow, zdziwienie. Mega duże zdziwienie. A to tylko dzięki tym drzewom tam na górze X D, bo bez tego bym tego nie znalazł nawet w sumie. Ej, ja zapomniałem, że tu są lilipady. Dobra, szukajmy sobie dalej pustyni. Jeśli nie, to tu się cofniemy. Dobra, zróbmy zdjęcie koordynatów i git. Eee, zrobiłem dwa dla wszelki wypadek i możemy biec. Kasztan lub Filip z Konoki, zwał jak zwał, na pewno z siebie nie jest Filip z Konoki, ty mój koniu. Jedziemy dalej, ku przygodzie tak zwanej. Ciekawe, czy co, jaka będzie aktualizacja jeden kropka dwadzieścia, mnie to ciekawi najbardziej. Oby to była aktualizacja Endu, widzowie.
Dobra, w tamtym kierunku są te namorzyny. Ej, tylko dzięki tym ruinom portalu w sumie głównie to znalazłem i tamtym drzewom. Czy ty byś umiał przeskoczyć przez tę? Przez tą rzekę? Raczej wątpię, ale sprawdźmy to. Czy ja skoczyłem w powietrzu też? Czy mi się zdaje? Dalej! Bo cię walnę za chwilę z tej siekiery w tyłek. Byś się ruszył. Ile tu jest? Co jest? Ile tu tych jajc? Ile weź one zniosły tych jajek? Dobra, poszukiwanie pustyni. Ała. Mądry. Czy tu nadal są namorzyny, czy mi się zdaje? Nie, raczej nie. Wow. A to jest ta dziura taka niefajna. Nie, to jest jeszcze inna dziura. Ciekawe, ciekawie się zrespiła. Przejadę tędy. Na, na, na skraju, prze, nad przepaścią, na skraju przepaści. Ale się udało oczywiście, bo czemu by nie? Filip z Konoki umie jeździć. Jak go nazwać, tego konia napisać? Jak znajdę... A, tu jest znów dżungla, dobra, czyli jednak w sumie nie musimy się wracać znów. Chyba że to jest ta sama, co przedtem. Ale to, co widzę, niestety sawanna nam się kończy. A jak sawanny nie ma, to pustyni tym bardziej. Najczęściej to w sumie to się respi przy... Pustynia przy ciepłym biomie. Chociaż raz mi zimowy się biom... Chwilę, momentos, sekundos. Czy to nie jest ta sama wioska, co przedtem? To jest chyba ta sama wioska. Dobra, czyli jedziemy znów w przeciwnym kierunku. Przepraszam, że tyle czasu ciągle... A, czyli będziemy jechać wzdłuż tych bagien namorzynowych. Ty, tego nowego biomu. Nie wiem czemu, ale lubię ten biom. W sumie każdy nowy biom ja lubię X D, bo jest nowy. Tak na logikę w sumie to tak u mnie działa. Zależy od też kwestii gustu. Ja w sumie jeszcze nie mieszkałem ani razu na tym biomie. Może to zrobimy na trzecim sezonie pierwszy raz, albo na hardkorze. Dlaczego te paski tu są? Te żółte takie coś, co, co się migają tak dziwnie. Chwila, może jak zdejmę mu zbroję. O nie, to, to teraz zbroję stracił. Andrzej.
Chodź tu. Nie, nadal ma te wkurzające paski. Ej, a może to się zrespiło o tak, bo tu jest dżungla blisko siebie i blisko też sawanna i tak fajnie się zrespiło. Ej, patrzcie, jakie to jest gęste. To jest gęste, tam normalnie by się koniem na stówę nie dało przejechać, a co do... No w sumie tak, co... W tym kierunku raczej też wątpię, byśmy znaleźli pustynię. Miałem takie fajne plany odnośnie tego. Pszczoła. Dobra, prześpijmy się na tej wyspie i przemyślmy, czy zamieszkać tutaj, czy szukać dalej pustyni. No to jest pytanie. W sumie za daleko też od spawna nie wyruszyłem. Czemu, czemu, czemu mi się zdawało, że świeciło mi się coś na chwilę? Ale no. Dobra, um, Andrzej, koń Andrzej. Dos- dobranoc, ty śpisz na ziemi oczywiście. Dziękuję, do widzenia. Hop. Dobra, jedźmy wzdłuż tych bagien, tylko najpierw przedostać się znów na drugi. Oj, chyba nie przejedziemy przez to. Przez drugą stronę rzeki. Tylko jak tam się przedostaniemy? Przez rzekę znów. Dobra, przedostajmy się tak, żeby było najbliżej ląd. Kurde, ciągle we w tam i we w te jeżdżę. I znów jesteśmy w tym samym miejscu iks de. Opa! Filip z Konoki, szybko. Ruchy z Konoki. Czekaj. Nie, tu! Jest. Przedostałeś się, o dziwo. A już myślałem, czemu mnie teleportowało na koniu. Co się stanęło? Jak do tego doszło? Dobra, ee, tu w sumie jest znów ta sawanna. W tamtym kierunku w sumie by to mogło być. Tam, ale fajna góra znów się respi. Jedźmy przy, przy tych bagnach. Oj, biedne drzewo się zjarało, trudno. W sumie, jak to byłem, to w sumie było to drzewo. Trzy, trzy drzewa w sobie. Namorzynowe, sawannowe i, z, i zwykłe.
Siewka na murzynu X D. Lepszej nazwy po polsku nie mogli wymyślić. Ej, czy konie umieją tu skakać na dwa bloki? Umiem, cud świata. Na drzewie tego jeszcze nie usunęli. W sumie na Bedrocku też tego nie usunęli, ale się dziwię, że to jest w ogóle na drzewie X D. Wow, te bagna są duże. Na jakimś wyższym drzewie było fajnie zamieszkać. Albo w tamtej skale zamieszkamy i będziemy mieć taki balkon na te bagna. Tylko te bagna są bardzo bagującym, w sumie nie bagującym, ale lagującym biomem. Przez to, że tu pełno tych lian, em, liści i korzeni. One dużo zżerają tego. F P S-ów mi się zdaje. Chwila, na koordynatach w sumie nie można sprawdzić. Bo gdzieś chyba były F P S-y, chociaż nie wiem. Java. Yy, o jest. osiemnaście dwadzieścia. Pomiędzy osiemnastką a dwudziestką są F P S-y, dobra, u mnie. Nie wiem, czy to dobrze, a czy nie. Ale chyba nie, bo mi się zdaje, że trochę mi laguje. I właśnie to jest przez ten biom. Ale lubię ten biom, ale niestety chyba nie będziemy mogli tu zamieszkać. Jak przejechać na drugą stronę, nie dotykając wody normalnie? Koń, cicho siedź, nie marudź, że ci połamałem kopyta lub coś. Ała. Czemu ja mówię ała, a nie koń? Oj, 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 to super. Teraz... No to teraz się wydostań stąd koniem. Ej, chwila, jak sa- sadzonka wyrośnie, to ona odpada sama z siebie? Czy co? Bo nawet w sumie nie wiem, jak to działa w sumie na drzewie. Ej, cicho, bo jakoś da się tu jeździć koniem nawet. Nawet. Ale laguje. Oj, oj, oj. Ja się boję tu jeździć koniem po tych bagnach. Kolejna sadzonka. I kolejna. Dużo tu w sumie tych sadzonek. Ej, ładny kolor trawy. Ehm. Oj, oj, ej, weź to stąd się wydostań koniem. Oj, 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 to nie trzeba było. Mogłem jechać naokoło.
Czemu są tu takie lagi? Ej, dobra, jesteśmy przy tej górze. Ej, nie jest w sumie tak źle w sumie z tym. Jazda tutaj w tych bagnach. W tych bagnach, ale zawsze lepiej mogło być. Ej, dobra, wchodzimy na górę tym koniem. Tak, dajemy radę. Musimy to zrobić. Dasz radę, koniu. Dasz radę, kasztan. Wierzę w ciebie, jesteś Filip z Konogi, musisz dać radę. Parkour koniem trzeba zrobić, o kurde. No to żeś się drapał tym, tym koniem. Pomocy. A! Coś ty zrobił, czemu ty podskoczyłeś z automatu? Tak ci nie wolno. O! Dobra, zrobiłem jakiś skok wiary, chyba to dobrze. Co dwa bloki mogę wskakiwać tym koniem, więc jest dobrze. Jest, udało się, wjechaliśmy koniem na górę. Tam jest ocean, to co widzę. Ale fajnie. Fajne widoki stąd są. Jakiś ten biom olbrzymi nie jest. Ej, tam widzę tą dżunglę też chyba. Tam, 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 tam drzewo takie. Ale nie wiem, czy tu warto zamieszkać na tym biomie. Zawsze mógł się trafić lepszy. Albo z wioską. Bo wiosek w sumie ten biom nie ma. Ale czasami zawsze może jakaś się zbagować i się zrespić. Oj, tu chyba nie wskoczę. Ale dziwny dźwięk ma było to. Eee... Ej, tam też jest dżungla. Czemu mi tak robisz, ty koniu? Się zastanawiam i mam zachował przez chwilę. Nie spadaj mi z góry, kiedy ja wjeżdżam na nią. Ale ty gałganie, nie, nie spadaj. Dobra, tu chyba nie wskoczymy. Nie pytać, co ja odwalam koniem w życiu. Ale dobra, objechaliśmy górę, górą na koniu. Co jest wyczynem kaskaderskim. Oj, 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 to teraz pospadałeś. Czekaj, bo nie widzę, co jest pod nami. Hmm. Co teraz by trzeba było zrobić? Tu by było warto skoczyć na ten blok i pojechać dalej, albo zjechać po prostu. Hop. No oczywiście. Ej, tego jeszcze nie robiłem. Wskakiwanie na bloki koniem. Ej, tego jeszcze tak nie robiłem. Śmieszne to takie.
No i wjechaliśmy na samą górę koniem. No i tak to się robi. Wow. Tam jest jakaś mini dżungla, mini biom, fuj. Yy, trochę żelaza, dziwna góra. Chyba nie warto tu mieszkać, ponieważ widoki nie są piękne. Poza tym w sumie mamy, mamy na tego... Ej, żaby tu są. Ej, żółw. Gze. Może żab, żabę sobie zrobimy. Pszczoła. Hm. Nie wiem, czy warto, czy nie. Napiszcie w, w komentarzu. O, mówiłem o żabie, jest żaba, magia. Ej, są żaby. Są żaby tutaj. Co wy tu robita? Czekaj, czym się rozmnażało żaby? A nie, slimeballami coś robiło. Dobra, nieważne, nie ma tematu. Dobra, ja, ja wjeżdżam na górkę jakąś tutaj tym moim koniem pięknym, złotym. I mam nadzieję, że wam odcineczek się spodobał. Jeśli tak, przypominam wam, stawcie łapeczkę w górę z dzwoneczkiem, no i co? Do zobaczenia, do jutra, no i cześć!